Witamy Państwa serdecznie przed dzisiejszym spotkaniem, które wraz z Państwem zgromadzonymi przed telewizorami obejrzymy wspólnie. Dzisiejsze spotkanie będzie wraz ze mną komentował Jacek Laskowski. Ja nazywam się Tomasz Smokowski. A już za chwilę emocje towarzyszące każdemu spotkaniu w La Liga. Real Sociedad San Sebastian zmierzy się z Barceloną.
Ciekaw jestem, co zaprezentują dzisiaj zawodnicy obu drużyn. Kibice są głodni dobrej gry, więc piłkarze nie mogą ich zawieść. Oby nie zabrakło tutaj zaangażowania.
Jakim składem zacznie Real Sociedad? Zobaczmy. A więc zagrają jeden cztery trzy trzy z parą skrzydłowych.
Powiedziałbym, że dość konserwatywnie, ale jak się ma w środku ataku wysokiego napastnika, to takie ustawienie może się sprawdzić, zwłaszcza gdy skrzydłowi potrafią dokładnie dorzucić piłkę. Zobaczymy, czy ta trójka w środku pola nie będzie zbyt osamotniona, bo na papierze wygląda to bardzo ofensywnie.
Widzimy teraz jedenastkę Barcelony. W bramce Marc-André ter Stegen. W linii obrony Gerard Piqué wystąpi razem z Julesem Koundé. Ferran Torres oraz Ansu Fati zagrają na bokach pomocy. Wysuniętym napastnikiem będzie Robert Lewandowski.
Todos a animar Reale Arena. Esto va a empezar.
Wszyscy znają motto Barcelony. Więcej niż klub. Zespół to prawdziwa wizytówka miasta i regionu. Stadion od dziesięcioleci jest ważnym punktem życia społecznego i politycznego Katalonii.
Co ciekawe, do kibicowania Blaugranie przyznaje się aż dwadzieścia sześć procent Hiszpanów. Mniej więcej od przybycia Ronaldinho w dwa tysiące trzecim roku rozpoczęła się natomiast wielka światowa popularność tego klubu.
Robert Lewandowski i David Silva. Isak ma piłkę. Ależ technika teraz. Dobra sytuacja dla Davida Silvy. Przesadził teraz siłą tego strzału. Piłka przechodzi ponad bramką.
Chyba za bardzo się podpalił, wystarczyłoby lżej, ale celniej.
Jules Koundé. Z pewnością graczem, na którego warto dziś zwrócić baczną uwagę, jest Robert Lewandowski.
Potrafi przytrzymać.
Tak, gol dla Barcelony! Ależ radość na trybunach, proszę Państwa!
Ten gol wisiał w powietrzu, rywale nie mogą się teraz pozbierać.
W powtórce widzimy raz jeszcze to znakomite podanie, które otworzyło drogę do bramki. Na koniec postanowił kropnąć z całej siły i piłka błyskawicznie minęła bramkarza, mimo że do bramki wcale nie było tak blisko.
Gol del Barcelona.
No to mamy jeden do zera.
Con el veintiuno, Frenkie de Jong.
Mikel Oyarzabal. Będzie centra, czy raczej zejdzie do środka? Wybija, ale niedobrze. Przeciwnicy nadal mogą coś z tego zrobić. Poszedł odważnie do przodu, obrońcy jakby zaskoczeni. Ach, mieli piłkę i wydawało się, że mieli też pomysł na akcję. No ale wyszło jak wyszło. Ansu Fati. Ferran Torres z piłką. Robert Lewandowski. Wymieniają teraz piłkę cierpliwie, ale szybko. Szukają błędów w defensywie. Aj, no nie tak to miało wyglądać. Niedobre wybicie. Isak ma piłkę. Akcja zbliża się do szesnastki przeciwnika. Ciekawe, czy zakończą to strzałem. Merino. Podanie i przy piłce David Silva. A jednak górą Ter Stegen, choć piłka zdawała się być poza jego zasięgiem. Z rożnego w okolice jedenastki. Tak jakoś bez przekonania wybił tę piłkę. Nadal może być groźnie. Nie ma wątpliwości, był faul. Sędzia podyktował rzut wolny. Sędzia pokazuje teraz, że nie będzie dłużej tolerować takich zagrań. Ostatnie ostrzeżenie.
Nie ma żółtej kartki, ale jest sygnał, że panuje nad przebiegiem spotkania.
Bramkarz wychodzi piłce na spotkanie. Spokojna interwencja. Z piłką Pedri. Ferran Torres z piłką. De Jong. Barca ładnie buduje akcję. Pewna interwencja. Wydaje się, że łatwa, ale to zasługa dobrego ustawienia.
Przewidywać zagrożenie też trzeba umieć, żeby być zawsze we właściwym miejscu.
Jest uderzenie, ale ten strzał nie mógł zaskoczyć. Czujna interwencja, ale strzał zablokowany.
Teraz jest dobra sytuacja do wyprowadzenia kontrataku. Kontratak, a obrońcy wracają bez entuzjazmu. No, to nie mogło sprawić mu żadnych problemów. Wymanewrował rywala, ależ to było ładne. Najprościej teraz jak się da, byle dalej. To był chyba strzał z zamkniętymi oczami, bo ciężko to inaczej wytłumaczyć.
Było zdecydowanie daleko od bramki, a także daleko od jakości, jakiej oczekujemy na tym poziomie grania w piłkę.
Ansu Fati. Franck Kessié. Z piłką Robert Lewandowski. Zablokowany ten strzał. Teraz chcą wyjść z szybką kontrą. Obrona musi teraz jak najszybciej wracać. Jest podanie w tercji ofensywnej. Bramka coraz bliżej. Gol! Remis! A więc wszystko zaczyna się od początku. To naprawdę świetna wiadomość dla samego widowiska.
Na powtórce ta akcja wygląda jeszcze efektowniej. Można docenić kunszt, który był potrzebny, by piłka wylądowała w bramce. Piękny pokaz indywidualnej techniki.
Mamy remis. Jeden do jednego. Ferran Torres. Dobrze, teraz Barcelona, do bramki niedaleko. Cóż za rozczarowanie. Akcja zapowiadała się naprawdę ciekawie, ale strata piłki przekreśliła wszystko. Isak ma piłkę. Merino. I David Silva. Rusza do przodu i szuka dobrego rozegrania. Utrzymali się przy piłce, więc sędzia stosuje korzyść. Mają okazję wyprowadzić. No i piłka mija bramkę.
Mierzona piłka, ale tym razem coś poszło nie tak. Do powodzenia zabrakło centymetrów.
Franck Kessié. Jordi Alba. Z piłką Pedri. Ferran Torres z piłką. Ferran Torres. Wypuścił go, będzie groźnie. Tak jest! Odzyskują prowadzenie.
Znakomite to rozegranie. Cierpliwie wymieniali piłkę między sobą, by znaleźć słabszy punkt rywala i udanie wykończyć akcję. A i samo uderzenie głową warte kilku powtórek. Naprawdę ładna bramka.
Gol del Barça.
Barcelona prowadzi, rywalom trudno będzie wrócić do gry.
Con el dieciséis, Pedri.
Niewiele było przerw w grze, doliczona została więc tylko jedna minuta. Gwizdek sędziego i koniec pierwszej odsłony spotkania. Usłyszymy się za kwadrans.
No, cambio radical en el Barça.
No i zaczynamy, proszę Państwa, drugą połowę tego meczu.
Tres sustituciones a la vez. A descansar a la banda con el treinta y nueve, Ansu Fati. Con el diecinueve, Ferran Torres.
Zubeldia z piłką i Aramendi.
Y con el tres, Piqué. Le sustituirá con el siete, Dembélé.
Igor Zubeldia.
Con el veinticinco, Aubameyang.
David Silva.
Y con el veintiocho, Christensen.
Mikel Oyarzabal. Starają się wymieniać piłkę, poszukać luki w defensywie. Ależ interwencja w polu karnym! No i brawo! To, co Państwo widzicie, to wysoki pressing. David Silva. David Silva znów ma piłkę. Oj, szkoda tej akcji, ale jednak nic z niej nie będzie.
Prawdę mówiąc, myślałem, że gra będzie kontynuowana.
Sergi Roberto. Andreas Christensen. I Jordi Alba. Ousmane Dembele. Zgodzisz się, Jacku, że przynajmniej do przerwy bardzo dobrze prezentował się na murawie David Silva.
W tej pierwszej odsłonie zaprezentował się naprawdę solidnie. Harował przez te czterdzieści pięć minut za dwóch.
Szansa Lewandowskiego. Świetnie teraz bramkarz, że też nie strzelili. Krótko postanowili rozegrać stały fragment. Spokojnie wyłapuje to nie najlepsze dośrodkowanie. Aubameyang! Brawo! Świetna interwencja!
Niewiarygodne, już widziałem tę piłkę w siatce.
Szybkie wykonanie, mamy krótkie rozegranie. Wydawało się, że wybije piłkę daleko, ale nadal może tu być groźnie. Świetnie spisał się teraz bramkarz. Doskonała obrona. Nie wrzucają, krótkie podanie. Dobrze zablokowana wrzutka, ale musi teraz szybko wybijać. Najspokojniej w świecie zatrzymuje tę piłkę.
Real Sociedad ma dzisiaj piłkę znacznie częściej niż rywale. Tyle tylko, że niezbyt potrafią skorzystać z tej optycznej przewagi. Ciężko idzie im dziś atak pozycyjny. Gra kombinacyjna niespecjalnie się klei. Stanęli w środku pola i nie potrafią przebić się z ataku.
Nie pozwalają, by dośrodkowanie doszło. Wybicie piłki. Podawał Lewandowski, ale piłka trafia do rywali. I Merino. Wciąż potrzebują wyrównującej bramki, ale spokojnie przygotowują ten atak. De Jong. Robert Lewandowski. Z piłką Pedri.
No os olvidéis de aprovechar nuestra promoción de dos por uno en perritos calientes.
Dobrze teraz Barcelona, do bramki niedaleko.
Sí, sí, dos por uno en perritos calientes.
Frenkie. Dobra sytuacja na centrę. Barcelona wznowi z rzutu wolnego. No i teraz dokładnie na dalszy słupek. No ale jednak za blisko bramkarza, pewnie to łapie. Dobry odbiór, ale piłka poza linią boczną. Wziął odpowiedzialność za tę akcję, nadal sunie naprzód. Mamy podanie, uwaga, spójrzmy. Podanie i przy piłce David Silva. Niesamowicie teraz ryzykował, wykonując ten wślizg, ale nie zawiódł. Arbiter nie wahał się ani chwili, odgwizdał przewinienie.
Se marcha el jugador de la Real. A descansar a la banda con el cuatro, Illarramendi.
Rozpoczął rozbieg Oyarzabal.
Entrará en la cancha con el tres, Zubimendi.
I gol! Pewny strzał! Piłka ląduje w bramce. Dobrze wykonana jedenastka.
Ależ ładnie nam teraz wszystko pokazuje powtórka. Widać, że była próba rzucenia się w dobrą stronę, ale to nie wystarczyło, bo nie mogło. Tak precyzyjny strzał w dolny róg jest praktycznie nie do obrony.
Con el diez, Mikel Oyarzabal.
Co tu się jeszcze wydarzy? Sam chciałbym to wiedzieć. Wkracza do akcji i odbiera piłkę. Piłka do nogi Oyarzabala. Może spokojnie dośrodkować. Czy ta okazja da prowadzenie? Nie ma wątpliwości, był faul. Sędzia podyktował rzut wolny.
Pełne skupienie. Czy wyjdą na prowadzenie? A, i nie ma bramki! Skuteczna obrona karnego.
Wreszcie okazja, aby objąć prowadzenie. Słychać, że docenili to kibice. Teraz tylko nie zmarnować szansy.
Nie najlepszy strzał głową. Łatwo pada łupem bramkarza.
Dla golkipera tej klasy to musiała być kaszka z mlekiem.
Sergi Roberto. De Jong. Do Pedriego. Może inni by odpuścili, ale Barca atakuje. Ależ Robinsonada, jak on to zrobił? Stały fragment gry. To dla Barcelony szansa na zwycięstwo w końcówce. Korner. Popatrzmy. Krótkie rozegranie ze stałego fragmentu. Pewna teraz interwencja w obronie po tej centrze. Strzał z daleka, ale bramkarz nie dał się zaskoczyć. Robin Le Normand. Aleksander Isak. Groźne teraz natarcie. Jak to rozegrają? Opcji mają kilka, zresztą popatrzmy. Do końca zostało już tylko pięć minut. Z boku wolny korytarz. Czy Barca to wykorzysta? Gol! Tak to właśnie w piłce bywa! Gol w końcówce to chyba rozstrzyga losy tego meczu.
Na to wygląda, Tomku, ale pamiętajmy, gra się do ostatniego gwizdka, choć najprawdopodobniej ten gol rozstrzygnie o wyniku. Mamy powtórkę, widzimy, jak dobre było to podanie, wymierzone niemal wprost na nogę, a z takiego bliska to nawet my byśmy chyba trafili, Tomku.
Gol del Barça.
Pewne wykończenie i zero szans na obronę.
Con el setenta y nueve, Casey.
Na tablicy wyników mamy trzy dwa. Ach, niewiele brakowałoby dojść do tej piłki. No ale mamy out. Przed nami ostatnie dwie minuty regulaminowego czasu. Bramka! Ale szybko wyprowadzony kolejny cios. Czy po czymś takim przeciwnik może się jeszcze pozbierać?
W tej bramce, którą teraz wspólnie oglądamy na powtórce, podoba się zwłaszcza ta siła wykończenia, którą strzał na pewno posiadał. Zupełnie jakby miał rozerwać siatkę.
I po tej bramce jest cztery do dwóch.
Gol del Barcelona. Con el setenta y nueve, Casey.
Sędzia zadecydował o doliczeniu trzech minut gry.
Aubameyang. De Jong ma teraz piłkę. Teraz poszedł, jest za obrońcami. Cudowne zachowanie w obronie. Bramka wisiała w powietrzu. Sędzia kończy mecz. Barcelona dopisuje sobie tym samym trzy punkty.